W Polsce.
Przed wiekami szlachcic na zagrodzie był równy wojewodzie. Współczesny starosta tego samego powiedzieć jednak o sobie nie może.
Ale Rodzina pięćset plus pierwszy ten program, który do tej pory funkcjonuje, który działa na środki, które zostały przekazane do miasta Legionowa.
Dlatego kiedy w poprzedni czwartek powiat nawiedził mazowiecki namiestnik rządu, podjęty został z honorami należnymi władcy. Jak zdradził Zdzisław Sipiera, wyruszył w podróż nie tylko w celach krajoznawczych.
To są z prośby, no można powiedzieć polecenia pana premiera, wojewodowie są w terenie. Są w terenie, mamy spotykać się, rozmawiać też samodzielnie, być na takich właśnie spotkaniach, gdzie mogą paść pytania, wątpliwości, uwagi, czy też słowa krytyki, które też są absolutnie możliwe. Jest tak samo
To prawda, nawet w tak dopieszczonym jak ten powiatowy Wydziale Obsługi Mieszkańców, stylizowanym, nawiasem mówiąc, na wzór tego pruszkowskiego, który jeszcze w roli starosty urządzał sam dzisiejszy wojewoda.
w mieście Legionowie, jest tak samo.
Muszę powiedzieć, że tak, są skargi mieszkańców. Ostatnio się pojawia taka skarga, że jest kawa, dlaczego nie ma ciasteczek na przykład u nas w biurze obsługi mieszkańca. No troszkę żartujemy. Zawsze jest powód do tego, żeby się, żeby, żeby coś poprawić.
Owych powodów dostojny gość wraz ze świtą najpierw szukali tego dnia w Serocku i Wieliszewie. Legionowo zostawili sobie na deser, a ponieważ nic tak nie zaostrza apetytu jak spacer na świeżym powietrzu, delegacja ze stolicy zaliczyła miejskie targowisko. Tam, niczym dawniej pierwszy sekretarz, jej szef uważnie wsłuchał się w głos kupującego ludu. W odróżnieniu od medialnych ustawek z udziałem partyjnych liderów, zakupów jednak nie robił. Może dlatego, że sam miał coś do sprzedania. Oczywiście dobre wieści, zawsze schodzące niczym świeże bułeczki. Nawet jeśli, jak mało konkretna informacja o drodze krajowej numer sześćdziesiąt jeden, trudno określić, do kiedy zachowują świeżość.
Prowadzimy już na takim etapie, mówię troszeczkę w imieniu jak gdyby instytucji, które nie są bezpośrednio mi podległe, ale pracujące ze mną, że jest to końcówka spraw związanych ze wszystkimi aspektami związanymi z odpowiedzią co do aspektów ochrony środowiska, czyli to jest tak zwana Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, która w przypadku tych dwóch odcinków, jeden już kończy, bo w tej chwili, dokładnie właśnie w tej chwili trwa okres, kiedy jest udział społeczeństwa i on będzie zakończony dwudziestego piątego kwietnia, a drugi jest na końcówce i też do tego dojdzie. Mogę tylko powiedzieć i obiecać, że tej sprawy nie odpuszczę
Na wypadek, gdyby ktoś nie dosłyszał, Zdzisław Sipiera raz jeszcze podkreślił.
i na pewno dopilnujemy, żeby ta inwestycja była jak najszybciej rozpoczęta. Mogę tylko deklarować od siebie, że jak tylko będą dokumenty skończone, bezzwłocznie będzie wydana decyzja pozwoleń budowlanych w Urzędzie Wojewódzkim.
Bardziej precyzyjny wojewoda mógł być, kiedy przy okazji promocji tak zwanej Nowej Piątki PiSu mówił o ekonomicznej stronie programu Rodzina pięćset plus.
Ja też słyszałem z mieszkańców zwracających
Dotychczas dzięki niemu obywatele mieszkający tu, cytat, na tym terenie otrzymali ponoć dwieście siedemnaście milionów złotych. Pieniądze trafiły do prawie dziewięciu tysięcy rodzin i ponad dwudziestu tysięcy dzieci. Krótko mówiąc, i w kraju, i w każdej komórce powiatu wszystko gra.
Cel powiatu legionowskiego, który, który jest bezdyskusyjny.